Zadanie siódme. Para liczb x równa się 5 i y równa się minus 2 jest rozwiązaniem układu równań, gdzie a oraz b są liczbami rzeczywistymi. Punkt o współrzędnych AB należy do prostej o równaniu. No dobra, no to sobie to podstawmy. Czyli jest tak 2x, czyli 2 razy 5 odjąć, a w zasadzie dodać, bo to jest a razy y, czyli 2y równa się a, 2a, przepraszam, a nie y, 2a, dobra. Czyli z tego pierwszego będziemy mieć 10 równa się a odjąć 2a, czyli 10 równa się minus a. Ok. Teraz mamy przykład B. W sensie musimy tutaj to drugie. No to lecimy sobie bx, czyli 5b, dodać 2y, czyli odjąć 4, równa się b. Przerzucamy, czyli 4b równa się 4, b równa się 1. Ok. Dobra. Czyli mamy punkt o współrzędnych, a tu jeszcze a będzie minus 10. Czyli mamy punkt o współrzędnych minus 10 i 1. Dobra. No i teraz jakbyśmy to zrobili, żeby było spoko. Sprawdzamy. To jest x, to jest y, więc sprawdzamy sobie tutaj jest A, B, C i D. Sprawdzamy przykład A. X plus y, czyli minus 10 dodać 1 to na pewno nie równa się 3. Teraz B. X, czyli minus 10 minus 1 to na pewno nie równa się 7. Teraz C. X, czyli minus 10 dodać y, czyli dodać 1 równa się minus 9, czyli to jest odpowiedź C.